Siema widzowie, fajny serial widziałem ostatnio. Dzisiaj przygotowałem dla Was kilka słów na temat antologii serialowej Potwory. Najpierw pierwszy sezon, czyli historia Jeffrey'a Dahmera, seryjnego mordercy. Potem był drugi sezon, czyli taka opowieść o braciach Menendez, którzy też mieli sporo za uszami. No i w końcu teraz dostaliśmy od Netflixa trzeci sezon, czyli Potwór, historia Eda Geina. Muszę powiedzieć, że historia, którą opowiadają w tym sezonie, jest już znana szerokiej publiczności i w popkulturze od wielu dekad. Najpierw była Psychoza i Norman Bates, potem teksańska masakra piłą mechaniczną i Leatherface, no aż w końcu Milczenie owiec i Buffalo Bill. I każda z tych historii niestety przekształcała tą prawdziwą opowieść na swoją modłę i nie do końca widzieliśmy to, co faktycznie się działo. Tutaj twórcy, tak jak i w poprzednich sezonach, nie gloryfikują morderstw ani psychopatów, starają się dojść do sedna sprawy, pokazać człowieka, który stał za tymi makabrycznymi morderstwami, pokazać przyczyny, no i to, w jakiej sytuacji, można powiedzieć, dziejowej on się znalazł. Jeżeli chodzi o samą tematykę, to tak naprawdę to jest serial o izolacji i chorobie psychicznej, natomiast podany w bardzo brutalny sposób. Jeżeli nie lubisz true crime movies czy seriali, nie lubisz makabry, groteski, horroru, to to może nie jest serial dla ciebie, ale jeżeli lubisz, to wręcz, wręcz odwrotnie. Bardzo ważne jest, żeby zaznaczyć tutaj fenomenalną rolę Charlie'ego Hunnama, który właśnie wciela się w postać Eda Geina. Zrobił to w niesamowity sposób. Ja muszę przyznać, że nie wiedziałem, że ten aktor ma taki wachlarz możliwości. Wy go możecie znać z wcześniejszych produkcji, czyli Gentlemani albo Synowie Anarchii, też takiego dobrego serialu. No ale tutaj to jest jego aktorskie opus magnum. Przetransformował się w sposób niesamowity. No i tak jak było w poprzednich sezonach, tutaj znowu mamy od strony realizacyjnej i aktorskiej naprawdę no, takie małe cacko. Ciekawostką jest to, że Netflix już przygotowuje kolejny czwarty sezon, który będziecie mogli zobaczyć w 2026 roku, a jeszcze w tym sezonie zagrała dość, może jeszcze nie tak mega rozpoznawalna, ale młoda, fajna wokalistka Addison Rae. Ciekawe, czy ją zauważyliście. Jeżeli lubicie takie filmowe i serialowe polecajki, no to dajcie lajka, zaobserwujcie, no i napiszcie w komentarzu, która z części tej antologii podobała Wam się najbardziej. A tymczasem do zobaczenia.